Cześć, Piotrek Sikora z kanału Pio-Med Fizjoterapia. W dniu dzisiejszym chciałbym przedstawić Wam kolejne trzy ćwiczenia na kręgosłup szyjny, ale także na kręgosłup piersiowy. A także pozwolę sobie na samym początku wprowadzić troszeczkę prywaty, ponieważ w dniu dzisiejszym mój przyjaciel na festiwalu malarskim Kontrast w Warszawie zdobył dwie srebrne blaszki za swoje wspaniałe prace. Więc jeżeli mielibyście ochotę odwiedzić jego profil na Instagramie Tiny Brush Studio, podrzucę Wam linka w opisie. Czołówka, zaczynamy. Wszystkie trzy ćwiczenia będą w pozycji siedzącej, tak abyście mogli je wykonać w biurze bądź w każdej dowolnej przestrzeni. Pierwsze jest mobilizacyjno-rozciągające. Polega na tym, że w trakcie fazy wydechu opuszczamy głowę maksymalnie razem z ramionami i robimy koci grzbiet, po czym przy wdechu ściągamy ramiona do tyłu, do dołu, głową rośniemy. Zrobimy jeszcze od boku, czyli ładnie wyprostowani, robi wdech, barki do tyłu, do dołu, rośniemy. Z wydechem robimy koci grzbiet, chowamy brodę jak najbardziej i z wdechem wracamy do wyprostowanej. Wydech jak najbardziej do kotka. To ćwiczenie bardzo ładnie będzie uruchamiać przede wszystkim pracę łopatek, która jest niezmiernie ważna dla pracy samego kręgosłupa i piersiowego, i szyjnego. Dodatkowo będzie bardzo ładnie rozciągać wszystkie mięśnie, które są przykurczane w trakcie na przykład dnia pracy. Drugim ćwiczeniem jest podniesienie ręki do góry, głowa na przeciwną stronę, prawą ręką dociągamy jak najbardziej w lewo. Wracamy, druga ręka na przeciwną stronę głowa i powoli rozciągamy.
Trzecim ćwiczeniem będzie tak zwane YW, czyli ręce wysoko, rozciągają, głowa do tyłu. Pozwalamy jak najbardziej rozciągać się łopatką, czyli jesteśmy w pozycji Y. Następnie mocno ściągając barki do tyłu, przesuwając ręce ku dołowi, mocno napinając łopatki, tworzymy literę W. Po czym znowu rośniemy, Y, znowu mocno pracując łopatkami do litery W. Cały czas staramy się, aby klatka piersiowa szła sobie do przodu, głowa cały czas wyciągnięta. Mam nadzieję, że te ćwiczenia w bardzo szybkim czasie pozwolą Ci osiągnąć zamierzony efekt. Wykonuj je kilkukrotnie w ciągu dnia, najlepiej po 5, po 6 razy, ewentualnie zrób jedną bądź dwie dłuższe sesje takiego rozciągania oraz mobilizacji. Mam nadzieję, że ten materiał okaże się pomocny. Dzięki serdeczne, że jesteś. Do zobaczenia.